Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest kolejny odcinek z gry Soma. Moi drodzy, kontynuujmy sobie tą przygodę. Przyznam szczerze, że ja jestem już totalnie zagubiony w tych korytarzach. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem w tej bazie e, Tate'a. E, totalnie te pościgi, które tutaj były na nas, e, że tak powiem, wymuszone wręcz, spowodowały, że ja totalnie <laughs> straciłem wszelką orientację. Nie mam zielonego pojęcia, co mamy tutaj teraz robić. Ale brnę, brnę do przodu. Nic tu nie słyszę. O matko. Jak to jest, że on jest taki szybki? Ja się tu prześlizguję gdzieś, kurczę, w jakichś kanałach wentylacyjnych. Robię co mogę, żeby się go pozbyć. Żeby on zniknął z mojego życia. A on po prostu ni stąd, ni zowąd nagle wychodzi z kolejnych drzwi, których ja tylko wejdę. Tym oto sposobem już wiemy, okej, że potwór, który nie posiada nawet pół ręki, za grosz ręki, zero ręki, on sobie po prostu otwiera drzwi, totalnie niczym się nie przejmując. Ja po prostu marzę o tym, żeby zobaczyć, jak on to robi do cholery. On to wciska jednym z tych oczu, głową, ręką, jak on to robi? Bo ta po- poprzednia poczwara, która posiadała jakąkolwiek rękę, no to to jeszcze byłem w stanie zrozumieć. Znając życie, teraz tutaj pewnie będzie. Ponownie pojawiając się totalnie znikąd.
Oczywiście już tu idzie. W ogóle nie przejmując się czymkolwiek. Ja niestety nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam teraz iść. Tutaj nie widzę żadnej ścieżki, która by mi pasowała. Ja, mm, znaczy powiem tak. Był taki moment w tej grze, gdzie naprawdę cieszyłem się z tego, co słyszę, cieszyłem się z tego, co widzę i ogólnie wszystko bardzo mi się podobało. Podobała mi się ta historia, podobało mi się wprowadzenie nas w tą historię. Ogólnie wszystko mi odpowiadało. A teraz przyszedł taki moment w tej grze, kiedy tak naprawdę odechciewa mi się łazić i błądzić po tych korytarzach, bo totalnie nie na to liczyłem i nie tego się spodziewałem. Także e, no cóż, takie, takie jest moje zdanie, tak jak ja, tak ja to widzę obecnie. Okej, wi- widzę, że już tu idziesz. I idziesz nawet tutaj. Mało tego, że idziesz, ale idziesz jeszcze w moją stronę. Prawdopodobnie albo kontynuuje swoją ścieżkę, albo się wrócił. Wraca. Ledwo go widać. On jest dosyć powolny, dlatego ja to wykorzystam. Mam możliwość jeszcze tutaj pójścia. Power failure. Recharge service battery. Ok, czyli musimy znaleźć jakąś baterię serwisową, która powinna zostać ponownie naładowana. Cofnąłem się aż do tego luku tutaj, zwróćcie uwagę, aby upewnić się, Czy aby na pewno niczego nie pomijam. No ale niczego nie pomijam. Jedyne co pomijam to przyjemność, hmm, tak naprawdę, którą czerpałem wcześniej z gry, właśnie biegając sobie po dnie oceanu, e, odkrywając coraz to nowe korytarze i tak dalej. A teraz, moi drodzy, totalnie to zbiedniało. Teraz ja się chowam przed jakimiś cholera wie czym i nie wiem tak naprawdę, co ja mam tu począć. O, on tu idzie teraz. Totalnie te stwory przestały mnie w jakikolwiek sposób przerażać. Teraz tak naprawdę one już nie są przerażające, tylko są wręcz nużące. Eee, czyli ja po prostu mam ochotę pójść do kolejnego etapu, tak żeby już nie musieć się użerać z takim właśnie skradaniem się. Zwróćcie uwagę, ja nie jestem w stanie pójść dalej, ponieważ blokuje mnie to, to coś, tak? Którą mnie widzi. Czy nie? Okej, on sobie tam idzie. No to teraz ja pójdę w tą stronę. Teraz będę mógł sobie tutaj troszeczkę pobiegać. Zrobić to nieco szybciej, tak jak chciałem to zrobić od samego początku. Tutaj mamy jakieś coś, gdzie nie mogę wejść. Tutaj nic nie jestem w stanie kliknąć. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Jest, moi drodzy. No takie pompki to jeszcze nigdy nie widziałem. No ale jest. Znając życie, teraz on tu przyjdzie, bo nas usłyszał. Jest? Chyba tak, ale go nie widzę. Chyba troszeczkę więcej światła tutaj mamy. Nie, nie ma go tutaj. Gdzie on polazł? Prawdopodobnie poszedł gdzieś dalej. Zobaczmy. Tam jest. I poszedł w tamtą stronę. Co jest mi na rękę? Ponieważ ja muszę pójść tutaj.
Okej. Wow. Huh. I co teraz? Prawdopodobnie muszę zeskoczyć na dół. Tak wstawiam. Okej. Spróbujemy. A, zapomniałem, że ja totalnie bez problemu radzę sobie z chodzeniem po dnie. Przez, przez chwilę mi to gdzieś wypadło z głowy. Tylko nie wiem, czy ja po tym dnie powinienem się poruszać. No nic, wyjdę sobie w tym miejscu, dlaczego by nie? No i tutaj, moi drodzy, w końcu pojawia się jakiś ciekawszy element, czyli jakaś lokalizacja, w której prawdopodobnie będziemy musieli rozwiązać jakąś logiczną łamigłówkę w końcu, nareszcie. Tak, aby przedostać się nie wiem gdzie jeszcze. Aktualnie znajduję się tutaj. Przyszedłem stamtąd i nie wiem co dalej. No nic, dlatego schodzę na dno. Przeeksplorujmy sobie tutaj dno tej, tej miejscówy. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych zombie ryb. Wykorzystajmy ten mostek. Tak przynajmniej wygląda, jakby można było go wykorzystać, ale jednak nie, jednak nie ma takiej opcji. Nasza postać jest dosyć ograniczona ruchowo, że tak powiem. W końcu jest to jest, jest jakiś tam robot w, w kombinezonie. Także jego umiejętności skokowe, wspinaczkowe i tak dalej są po prostu marne, słabe. Także jesteśmy tutaj zdani bardziej na nasze logiczne myślenie. Spróbujmy wyjść tędy. O, tu jest jakoś sensowniej przynajmniej. Chociaż już kilka razy z takiej drabiny mi się zdarzyło spadać, tak? Na samym początku gry, w pierwszym odcinku, chcesz się gdzieś wepsnąć, urywa się drabina. W kole poprzednim materiale chcieliśmy się gdzieś wepsnąć jakimś szybem windowym, urywa się szczebelek. Tutaj jak na razie jeszcze nic nam się nie urwało, ale chyba trafiłem na dobrą drogę, albowiem wspinam się po całkiem sensownych mostkach, które... Tam mam pójść? Nie wierzę. Wow. Niesamowita to była opcja. Czyżbym musiał tam zeskoczyć? Szczerze powątpiewam, ponieważ to jest jeszcze zamknięte, a podejrzewam, że jak będzie otwarte, to będę miał możliwość, żeby tam pójść. Tymczasem moja propozycja to jest przejść na tą windę.
I kierować się ku górze. Chociaż mamy tutaj jeszcze możliwość. Wykorzystajmy ją. Troszeczkę szkoda, że nie można patrzeć w dół, ale to nic, jakoś przeżyję bez tego. Na boki mi wystarczy na razie i do góry ewentualnie. Dobra, czyli jesteśmy tutaj, mogłem stąd zeskoczyć tutaj. I cały czas mogę się tylko tutaj skierować. Natomiast to jest zamknięta miejscówka. Zobaczmy. A, proszę bardzo. Myślałem, że to będą jakieś drzwi odsuwane, a to jest jakaś tam tylko badziewna siatka z rurami. Hałasu narobiłem co niemiara, ale totalnie mi to nie przeszkadza, bo bardzo chętnie sprowadziłbym na siebie jakiegoś kolejnego potwora. Jeżeli to będzie znowu gościu bez rąk, albo ten poszywany mózg, który był w piętnastym odcinku, to będę bardzo niemile zawiedziony wręcz. Bo liczę tutaj naprawdę na mega wrażenia, a powoli zaczynam usypiać, przyznam szczerze. Jest i purchawa. Skorzystajmy z niej, bo nieco kuśtykam po ostatnim spotkaniu z tym nieszczęsnym potworem. Okej, fajnie. Teraz powinniśmy już tutaj żwawo się poruszać. Bardzo mi to odpowiada. Ja standardowo, bez zastanowienia, ciągnę za wszelkie możliwe dźwignie, jakie istnieją. No dobra, narobiłem hałasu. O, w mordę! O! Okej. Narzekałem na dynamikę. <laughs> Ale skąd tam się wziął ten stwór? I ciekaw jestem, co to był za stwór. Czy jakiś nowy, czy nie. Będę musiał sobie później obejrzeć nagranie, bo jestem cholernie ciekaw, czy to było coś nowego, czy raczej to samo. Elegancko. Jesteśmy na dnie. Again. Tutaj mamy jakiegoś zgniłego ludka. Skąd ja wyfrunąłem? Stamtąd gdzieś. A, nie, stamtąd. Spróbujmy tam się cofnąć. Hmm. Tak jakby moglibyśmy tam pójść. Ja oczywiście wiem, że tutaj jest e, droga szablonowa. Ja oczywiście wiem, że e, twórcy mają obmyślony jeden plan dla nas, ale ja nie omieszkam sprawdzić, co się stanie w momencie, kiedy się cofnę. Może zginę, a może mnie coś wciągnie. A może nic się nie stanie, bo nie da się pójść dalej.
Tak, moi drodzy, to jest limit moich umiejętności wspinaczkowych. Także po raz kolejny będziemy mogli zadowolić swoje, swój zmysł wzroku i słuchu niesamowitą oprawą graficzną oraz oprawą dźwiękową. Przypominam, że wszystkie praktycznie dźwięki do gry Somy były nagrywane na dnie basenu, tak żeby były jeszcze bardziej podwodne.
What happened? What did she do? Come on, we gotta get her out of there.
Holy shit, Hart blew up the O two surplus. She sealed the tunnel.
She really didn't want anchors following us to Omicron.
Oh shit, she's fucking hurt. Her suit is leaking.
We have to get her to Omicron.
Shit, it's bad, real bad.
No, fuck, no!
Okej, czyli mówili she, czyli tak jakby to była kobieta, której, jak widzicie, kombinezon przeciekał. Mówili, że nie wygląda to za dobrze. No moim zdaniem wygląda to fatalnie wręcz. Szczególnie tutaj ten element. No dobra, lecimy. Zobaczymy, co uda nam się tutaj odkryć. Wow, a cóż to za miny?
All right. Let's find Omicron.
Dobra, szukamy Omikronu. Bardzo bym chciał porozmawiać z tą Katrin. Ona jednak mnie tutaj bardzo, bardzo uspokajała. Co to jest do cholery? Jakieś pułapki? Nie wiem, co to jest. Jakieś miny, bomby? Nie, raczej nie, bo to jest puste w środku. Power failure. Okej, czyli tak jakby coś tutaj było z zasilaniem. Ale do czego to służyło? Do czego służyły te... A, to ten komputer, z którym wcześniej mieliśmy do czynienia. Być może wezmę go ze sobą, może on coś tutaj... Nie, jest jakiś za ciężki jest. Też bardzo fajny motyw, bo jak wziąłem do rąk ten komputer, czy cokolwiek to było, monitor, głowę robota, nie wiem, to a, momentalnie zacząłem dużo wolniej się poruszać. Także to ma sens. Tak samo było w przypadku... Słyszałem jakiegoś... jakby wieloryba? Nie wiem. To samo było w przypadku, jak biegliśmy na przykład z gaśnicą, żeby wybić szybę, to nasza postać też dużo wolniej się poruszała, tak? Ale to jest dla mnie no mega zrozumiałe, no. W końcu to jest dodatkowe obciążenie. Okej, widzę, że tutaj chyba można się wkitrać. A skoro można się wkitrać, no to się wkitram.
Tutaj raczej mi nic nie grozi, chociaż kilka razy chyba na dnie oceanu mieliśmy okazję widzieć tego nieszczęsnego potworzaka. Możemy tu coś podłączyć. <clears throat> Przepraszam. Możemy też coś tutaj pokręcić. Hmm. No dobra, próbujmy. Coś tutaj ciągniemy. Nie. Pressure. Dobra, czyli trzeba pressure tutaj zwiększyć, zmniejszyć. Nie ma możliwości. Dobra, czyli przyszliśmy tutaj zdecydowanie... A nie mogę sobie po prostu zeskoczyć, no bo po co? Zmarnowana animacja schodzenia po drabinie by była. Czyli coś, nad czym tutaj pewnie długo pracowali, a ja chciałem to po prostu pominąć poprzez zeskok. Ale oni mi tego nie pozwolili zrobić. O, tutaj mamy jakiegoś gościa kolejnego. Przy, przeczytajmy, co mam na myśli.
The world is dead, Richard. Even if we got inside Omicron, what's left? Grab a couple suits and head for Tau? Strasky, Jonesy, Hart. Everyone is dead, and we are right behind them. We're probably the last people left alive. The last moments of mankind. <sighs> No oxygen left. Better sit down. Don't want to fall into the abyss.
There are worse ways to die. Probably. Why they call you M?
Huh? <sighs> Oh, it's for Emma.
Emma Alvaro. Uh, I like that. It's a good name. We should have hung out more. I think we would have made good friends.
Thanks. I would have liked that.
Goodbye, Emma.
Bye.
Okej. Skończyło się już to wspomnienie. Czyli tutaj, moi drodzy, Emma sobie zasiadła. Ciekaw jestem, czy my z kolei możemy wpaść tam na dół. Nie będziemy tego sprawdzać, bo zwyczajnie szkoda nam na to czasu. Mm, no cóż, moi drodzy, e, troszeczkę smutna jest ta historia, ale właśnie tego mi brakowało.
Właśnie bardzo mi zależało na tym, żeby jak najwięcej było tutaj tych takich historii, opowieści, e, poznawania faktów, tak? Dlaczego do tego doszło, jakie były tutaj zwroty i tak dalej. E, to mi się najbardziej podobało na początku tej gry i ona mi to dostarczała przez pierwsze mniej więcej dwanaście odcinków, dziesięć dwanaście odcinków. Później niestety już e, przero-, przerodziło się to w taką skradankę, uciekankę. To
This is Omicron? Hope they save me a diving suit.
tutaj mamy kolejnego utop-, utopca, topielca.
Hey, come on! Open up! What is this shit? Armor for the apocalypse?
Omicron is in quarantine. This is why they didn't answer our call.
Hello!
Christ, Strasky, it's called a radio. They're not gonna hear you better if you scream.
Jonesy, are you okay? Look, I know you're the strong silent type, but I need you to say something every now and then so I know you're all right. Jonesy? Jones.
Fuck's sakes. Let's try the annex again. Maybe we can break in.
We're losing Jonesy. We need to get her inside.
Well, get in line!
Alvaro, there's nothing we can do for her right now. Hit the stasis switch and let's check the annex.
Okej, czyli tędy nie byli w stanie się przedostać, ponieważ Omikron jest w kwarantannie. A dlaczego jest w kwarantannie? Bo pewnie tam jest tryliard potworów. Cały czas mamy tutaj problemy z zasilaniem. Zresztą widać nawet po tym kablu, ciężko się nie domyślić. Okej, czyli powinniśmy teoretycznie gdzieś tutaj tym kabelkiem sobie dotrzeć gdzieś. Ewentualnie gdzieś tutaj możemy poszukać jakiegoś przejścia, bo z tego co zrozumiałem, oni również wybrali inną drogę. A inna droga prawdopodobnie prowadzi tędy. Także, moi drodzy, sprawdzimy sobie ją na pewno w kolejnym materiale. Ja bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się już wkrótce, także trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.